Golub-Dobrzyń to niewielkie miasto o powierzchni siedmiuset pięćdziesięciu hektarów. Zamieszkuje tu niespełna trzynaście tysięcy osób. Położone we wschodniej części województwa kujawsko-pomorskiego w dolinie rzeki Drwęcy, która przepływa u stóp czternastowiecznego zamku Anny Wazówny. Nie tylko on zachęca do odwiedzania tego miasta, to także starówka z murami obronnymi i zabytkowe kościoły. Teraz Golub-Dobrzyń będzie magnesem nie tylko dla turystów, ale przede wszystkim dla inwestorów. A to dzięki terenom inwestycyjnym, które powstaną na terenie Golubsko-Dobrzyńskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego. Gmina Miasto Golub-Dobrzyń i Ministerstwo Gospodarki podpisały umowę o dofinansowanie projektu w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka pod nazwą Wykonanie opracowań studyjno-koncepcyjnych dla terenu Golubsko-Dobrzyńskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego.
Tutaj mamy koniec projektu z wyprowadzeniem na...
Partnerem projektu jest Gmina Golub-Dobrzyń, największa gmina powiatu golubsko-dobrzyńskiego. Jej ogólna powierzchnia wynosi prawie dwieście kilometrów kwadratowych i jest typową gminą rolniczą. Funkcjonuje tu ponad tysiąc indywidualnych gospodarstw nastawionych przede wszystkim na produkcję rolną, ale od pewnego czasu daje się zauważyć ciągle rosnącą liczbę podmiotów gospodarczych.
Projektowane oświetlenie dróg. Tutaj to wszystko idzie dalej do, aż do
Program inwestycyjny zakłada budowę infrastruktury technicznej obejmującej sieć wodociągową, kanalizację sanitarną, sieć deszczową, gazową, teletechniczną oraz elektroenergetyczną zlokalizowaną głównie w ciągu dróg dojazdowych oraz wewnętrznych.
Projekt jako całość realizowany jest w oparciu o normy i dyrektywy unijne. Planowane przedsięwzięcie nie spowoduje znaczących zmian w środowisku, a jego realizacja będzie elementem zrównoważonego rozwoju przestrzennego i społeczno-gospodarczego miasta oraz gminy Golub-Dobrzyń.
To znaczy ta powierzchnia no jest tak jak, jak we wniosku, około dziewięciu hektarów, prawda?
Pierwszym etapem zmierzającym do pozyskania inwestorów na tereny inwestycyjne jest sporządzenie koncepcji ich zagospodarowania oraz dokumentacji projektowej. Obecnie są one w trakcie realizacji w ramach projektu pod nazwą Wykonanie opracowań studyjno-koncepcyjnych dla terenu Golubsko-Dobrzyńskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego.
Obecnie dokumentacja projektowa znajduje się na etapie realizacji projektów budowlanych, które stanowić będą załącznik do wniosku o pozwolenie na budowę. Do tej pory uzyskaliśmy decyzje niezbędne do uzyskania pozwolenia na budowę, a więc decyzję środowiskową, decyzję lokalizacyjną, decyzję wodnoprawną dla poszczególnych elementów projektowanej infrastruktury technicznej. W ramach kontraktu opracowujemy również projekty wykonawcze, które zawierać będą kosztorysy, przedmiary i wszystkie dokumenty niezbędne do ogłoszenia przetargu na realizację robót objętych tym projektem.
Tereny inwestycyjne w Golubiu-Dobrzyniu zlokalizowane są we wschodniej części miasta, pomiędzy ulicami Sokołowską i Rypińską.
Obszary przeznaczone na Golubsko-Dobrzyński Park Przemysłowo-Technologiczny są obecnie niezabudowane. Łączna powierzchnia wynosi tu ponad dziewięć i pół hektara. Z myślą o potencjalnych inwestorach na podstawie opracowanej w ramach projektu dokumentacji zostaną wydzielone działki o zróżnicowanej powierzchni.
Głównym naszym celem jest zachęcenie firm, zarówno lokalnych, jak i zewnętrznych, do inwestowania na naszych terenach. Już teraz pracujemy nad projektami uchwał, między innymi w sprawie zwolnienia z podatku od nieruchomości. W efekcie chcemy stworzyć strefę przemysłową przyjazną zarówno inwestorom, jak i mieszkańcom miasta. Docelowo na całym obszarze parku, zarówno w Golubiu Dobrzyniu, jak i we Wrockach, szacujemy lokalizację minimum sześciu firm, które stworzą co najmniej dziewięćdziesiąt nowych miejsc pracy oraz zainwestują kapitał w wysokości dwudziestu pięciu milionów złotych. Tworzenie nowych miejsc pracy wpłynie na zmniejszenie bezrobocia, a w konsekwencji zahamowanie negatywnych zjawisk społecznych.
Miejscowość Wrocki, gdzie zlokalizowano drugą część strefy przemysłowo-technologicznej, znajduje się na północno-wschodnim skraju gminy Golub-Dobrzyń. Na atrakcyjność terenów inwestycyjnych we Wrockach wpływa przebiegająca w sąsiedztwie droga krajowa numer piętnaście relacji Toruń-Olsztyn. Obszary przeznaczone pod inwestycje są obecnie niezabudowane i użytkowane rolniczo. To teren ponad sześciu hektarów, przebadany geologicznie.
Projektowane uzbrojenie w niezbędną infrastrukturę oraz planowane preferencje uczynią ten teren atrakcyjnym do prowadzenia działalności gospodarczej. Będzie to niewątpliwie szansą dla rozwoju gminy Golub-Dobrzyń. Myślę, że jest to najlepszy sposób do wspierania przedsiębiorczości, który przyniesie wiele korzyści. Przedsiębiorcom ułatwi szybkie inwestowanie, mieszkańcom stworzy szansę na nowe miejsca pracy, gminie przyniesie w perspektywie wzrost dochodów do budżetu. Podniesie atrakcyjność tych terenów oraz podniesie wartość okolicznych działek.
Całkowity koszt projektu wyniesie pięćset czterdzieści cztery tysiące dwieście trzynaście złotych. Realizacja zakładanych działań jest możliwa dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Gospodarki, które wynosi aż osiemdziesiąt pięć procent, wkład własny piętnaście procent zapewniają wspólnie miasto i gmina Golub-Dobrzyń. Opracowanie dokumentacji w ramach projektu Wykonanie opracowań studyjno-koncepcyjnych dla terenu Golubsko-Dobrzyńskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego będzie istotnym działaniem w kierunku uzbrojenia terenów inwestycyjnych w Golubiu-Dobrzyniu i we Wrockach na obszarze planowanego parku przemysłowo-technologicznego. Będzie on w przyszłości miejscem lokowania się firm lokalnych oraz zewnętrznych z kraju i zagranicy. W nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego miasto i gmina będą ubiegały się o środki finansowe na ten cel.